Hej wszystkim, z tej strony Karolcia i tak otóż jestem chora, więc no cóż.
Ale dzisiaj otwieram... <coughs> Sorki. Dzisiaj
Otwieramy tą właśnie siódemeczkę. Tak więc przepraszam z góry za mój głos i w ogóle, ale po prostu yy, mech. Ale dzisiaj otwieramy po prostu siódemeczkę z kalendarza adwentowego. Jej! <laughs> Dobra. Więc
otwieram... Trzeba problem, żeby to otworzyć. Oj, oj, oj. Zdarza się? Dobra. I na dzisiaj
jest tatu słonik! Jej! Tatuś. Zaraz wam pokażę. Ja mam tak tatusia, mamusię i synka. To jest Leilani. Ja myślałam, że był Josh, ale tatusia to nie wiem. Ale po prostu jest so cute. Wiesz, no i wiadomo, z wczoraj jeszcze lalcia. Mm, leopardzie. I, i mega jakby swój pasek spada, bo, ale on jest taki dziwny, bo on jest taki sznurkowy trochę, ale plastikowy, ale sznurkowy. Ale i tak czasem <coughs> spada, no nie? Ale no. Więc megaśnie moje nowe figurki. Ale tak, za dzisiaj jest tatuś. Także przemegaśnie. I także to na dzisiaj. Dzisiejszy kalendarz i do zobaczenia jutro. Megaśnego dnia.
Przepraszam.
Megaśnego dnia dzisiaj. Mua.